Siemaneczko, z tej strony Wojtek, to kolejny na tym kanale, a dziś gramy odcinek Bed Wars, ale tak jak widzicie po tytule, Bed Wars, ale co arenę zmieniam Texture Pack. No, to będzie ciekawa, myślę, arena. I tutaj mam przygotowane kilka texture packów youtuberów. Pierwszy to gram na texture packu yy, tego yy, Szym, Szy, Szymbrix, czy jakoś tak, nie wiem jak to się czyta. Dalej, chociaż go oglądam, to nie wiem jak to się czyta. Naura, koleżko. Więc yy, no, myślę, mam nadzieję, że wam, że wam coś takiego się spodoba. Na, na osiem lajków będzie kolejny odcinek z tej serii. Z nami jest synek oczywiście, no z nim nie gadamy, no bo no, on coś tam musi robić, nie wiadomo co. Kurde, oni mają całkiem dobrze obudowany bed. Szybko, pyk. Co? Wywali cię, wywali. No nie, no liczę, że wywali ich w powietrze, no ale trudno. Jeśli wam się podoba ten kanał, zostawcie subskrypcję na tym kanale, będę wam bardzo za to wdzięczny. No i mm, też możecie wpaść do mojego Instagrama, yy, Fanowski. Yy, link pra prawdopodobnie podam w opisie do tego Instagrama, więc no bądźcie tutaj na bieżąco, no bo bycie na bieżąco pomaga zdecydowanie. Yy, no, bo jak wpadniecie na mojego Instagrama, no to dostaniecie tutaj dużo, dużo, no nie, no straciliśmy będę, dużo lajków tutaj będziecie mieli. I w ogóle, znaczy w sensie będziecie mieli dużo polubień, no więc też tutaj warto, na pewno warto, warto. No nie, no serio, dobra, nie mogę chyba trafić. No tutaj już przegram niestety w klepie. No ale co, no, koniec arenki, więc lecimy z nowym teksturpakiem. Yy, to usuwamy, wchodzimy na Assassinka. Yy, chyba to jest ten rysowany, tak, to jest ten rysowany teksturpak Assassinka. No, zobaczymy jak, jak mi na nim pójdzie. Dobra, lecimy. No nie, no nie, to kliknę. Dobra, trudno. Wejdziemy sobie jeszcze raz tutaj. Dobra. Naprawdę, naprawdę, da, dajcie tego subika, bo ostatnio nam coraz więcej tych subskrypcji przybywa. O, synek wyszedł. Coraz więcej tych subskrypcji nam przybywa, więc naprawdę, naprawdę idzie nam świetnie. Po prostu z tymi subskrypcjami ostatnio, bardzo jestem wam za to wdzięczny. Zobaczymy, teraz sobie zagram solo na teksturpaku yy, rysowanym Assassinka. No więc zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Trochę pościągałem te teksturpak, te, znaczy są, są te teksturpaki cztery, mm, no więc wiecie. Yy, będę mógł w następnym, w następnym odcinku, jaki będzie Bed Wars, podać te teksturpaki, jakbyście chcieli, no ale oczywiście tam są takie szczególne filmiki, gdzie właśnie te teksturpaki też są podane tych youtuberów, więc Dobra. Ja sobie tutaj już podleciałem. Szybki podjazd do białego. No nie no, zrzucił mnie, kurde. No ale tak jak widzicie, mam nadzieję, że wam się takie filmiki będą podobać z tych różnych właśnie teksturpaków, bo chwilę te teksturpaki przygotowywałem, więc mam nadzieję, że to docenicie. Szybki kilofik. Nawet złoty mam w ogóle, łocie pan. Kurde, ja mu rozwalał łóżeczko w trymiga. Właśnie, no właśnie, on ma wełnę, no w sensie, ja tam nie widzę tego. Zaraz tutaj, kurde. Podlecisz, podlecisz. No, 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 no. Co nie, no walną. Dobra. Pożegnaliśmy kolegę. Badam też. Pożegnaliśmy, tutaj się kitramy. Kurde, skąd on... Aha, muszę pewnie mnie obserwować. No to trochę szkoda, że mnie obserwował, no bo tak to bym go rozwalił, ale trudno. Gdzieś się piję herbatkę. Dobra, patrzymy, ile mam już tego. Kurde, jeszcze trochę brakuje, więc tego golda sobie tutaj odłożymy. Yy, dobra, szybkie. No myślę, że tutaj już, tutaj już będzie biały, będzie już uciekać, będzie próbować, więc zobaczymy. Zresztą, o dobra, poczekamy chwilę, sobie kupię ostrość, bo nie wiem, czy chcę tego białego, wiecie, podjeżdżać. Na, na pewno sobie kupię niego w bazie ostrość i zabiorę od niego itemy, to sobie kupię zbrojkę. Więc wiecie, tutaj myślę, że będzie to ciekawe trochę. Więc szybki pyk, pyk. Myczek, jakiś szybciutki pyk, pyk. Chłopie, co ty myślisz, że, że, ja tak, że ja tak na przykład nie potrafię? Pyk są. No i żyję nawet, u. No. Kurde. No i to jest właśnie problem teraz. Że ja stąd nie mogę zejść. U, tutaj mogę budować, dobra. Jest git. Ale kurde, mam takie dobre itemy, że ja tutaj nie mogę zginąć, naprawdę. No i tu ja mogę, dobra, tu mogę budować, to jest git, jest git. Już tutaj mogę budować. No ale... Kurde. Dobra, trudno, spadamy sobie w przepaść, no bo in-, inne, innego wyjścia nie ma. Ja tylko kontroluję... Jej, jak my tutaj wygramy, tak, tak w ogóle, tak świetnie obudowanym bedem, to ja się będę śmiał, naprawdę, ja się będę śmiał. Bo to będzie taka trochę szybka arenka. Ja sobie tutaj rozwalałem jeden teamek białych, białych tyle czasu. Tam jesteś, koleżko, no, oj, oj. Oj, oj, chłop już z dobrymi enchantami, nie, no spadłem, jakby inaczej. No kto by się tego spodziewał? No wiadomo, że ja się tego spodziewałem, no ale trudno. Szybki podjazd, myślę. Tutaj na...
Diaksy, kupienie sobie oprotka, potem protka kolejnego, więc spróbujemy tutaj to wygrać w szybkim stylu. Więc dobra, szybkie pyk, pyk. Dobra. Nie no, nie mówcie, że on ma diaks zbroję. Nie, na szczęście nie ma diaks zbroi, ale... No nie, zabudował się, zabudował się. Nie! No nie! Kurde, jeszcze spadłem, ale tak bliziutko, tak bliziutko byłem, żeby to wygrać. No to teraz to już mam prawdopodobnie po bedzie, niestety. Ma za mało życia, żeby to przeżyć, chłopie. A nie uciekniesz, nie uciekniesz już. Już to wygrałem. Jest! Dziękuję bardzo. Lecimy z kolejnym teksturpaczkiem tutaj szybko. Resource pack, ten usuwamy, wchodzimy na niewidzialny teksturpack Assassinka. No. Kurczę, właśnie. Bo... Czekaj, co, co ja miałem włączyć? O, to. Pyk, dobra. Odpala... Odpalamy kolejną rundkę szybko, solówki. No i wtedy będzie koniec już odcinka. Mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodobał. Jeśli chcecie kontynuację tej serii, mówię to kolejny raz. osiem lajków i będzie kolejny odcinek, więc no, możliwe, że będzie już w najbliższym czasie, bo wy to potraficie, wy, wy, wy potraficie zostawić tyle, tyle lajków. Pod ostatnim film, pod ostatnimi filmikami naprawdę szalejecie naprawdę z tymi lajkami, więc zobaczymy, jak będzie teraz tutaj. No ale chciało taki szybki winek zrobić, wiecie? Chciałbym taki... Czekaj, co mi się nie prze... Resource. Pyk. I pyk. O. Teraz, dobra, już coś... Właśnie się dziwię, że mi się nie przesunęło. Dobra, pyk, pyk, dobra. Będzie ciekawa gra. Serio, typie? Najgorsze jest to, że nie wiesz, jaki ktoś ma. No serio, on mnie tak zrzucił, tak o? Nie, no to jest naprawdę jakiś pech. Wiem właśnie, że przed chwilą straciłam beda, tak. Przez pecha, przez głupiego pecha. Dobra, ja tutaj go powinienem sobie poradzić z nim. Co? Dobra, tego to się nie spodziewałem. Więc mam jeszcze jeden taki supak, oczywiście zwykły Assassinka, więc z nim zaraz gramy. No i będzie oczywiście koniec tego filmu. To lecimy, lecimy. Herbatka.
Hmm. Mam nadzieję, że to będzie drugi winek tutaj. To by, to by było fajne, bo tutaj był drugi winek. Wiecie, to by było bardzo fajne. Więc dobra, spróbujmy. Wyciągamy sobie drugiego winka i spróbuję podlecieć do różowego. Chociaż, dobra, lecimy do różowego tutaj. To będzie ciekawe, jak podlecimy do różowego, do pinka. U, w ogóle mam złoty kolor, no to muszę wygrać, muszę wygrać, bo ja zawsze ze złotym wygrywam. Znaczy zawsze, w większości przypadków jak jestem złoty, to, y, do, to zostaję na koniec właśnie z moim sąsiadem, z którym na końcu przegrywam, więc, czyli właśnie z morskim. No więc liczę na to, że tutaj, aha, morski to Alex. No ciekawe, ciekawe. Bardzo mi to pomoże. Dobra, musimy, o. Co ty, typie, odwalasz? Bęk! No co? Nie! Błagam, Coxcraft, nie rób mi tego, bo ja teraz właśnie tracę beda przez ciebie. Przez lagi Coxcrafta tracę beda, super. Bardzo ci dziękuję, Coxcraft, kurde. Dobra, coś tutaj trzeba będzie zwiewać, no ale kurde, bez refa tak średnio bym powiedział. Wiecie, więc zamiast sobie tę chwilę pozbierał jednak na refa. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, pyk, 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 pyk. Nie możemy tej ostatniej rundy przegrać, więc szybki fireball. Nie! Alex! Alex, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi... No nie, no dobra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, wygraliśmy, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. Ja się będę z wami żegnać. Siemaneczko, eleczko, no i pa!